Ciekawe, o czym rozmawiają. Być częścią drużyny. Po prostu móc trenować. Chciałem tylko pojechać. Chociaż jeden dźwięk. Wasze marzenia stały się naszymi. Ten spot nie jest tylko o wsparciu finansowym. Jest o szerszym zrozumieniu, akceptacji i empatii. Jest o dawaniu nadziei, abyście nigdy nie przestali marzyć i wierzyć, że wasze cele są na wyciągnięcie ręki. Fundacja Studencka Młodzi Młodym to nie tylko fundacja. To idea. Idea, że przeciwko przeciwnościom stoimy razem.